Ja może zapytam tak troszeczkę z innej beczki. Sam proces wyboru selekcjonera, bo to, że Fernando Santos, Santos dowiedzieliśmy się tak naprawdę dopiero teraz, prawda? Czekaliśmy na to długo. Trener, selekcjoner, przepraszam, Kulesza trzymał długo w niepewności kibiców, dziennikarzy. No i sporo czasu upłynęło, zanim poznaliśmy to nazwisko. Czy ten styl wyboru selekcjonera ci się podobał, czy aby nie trwało to troszeczkę za długo?
No to był taki styl, jakby, no nie wiem, połączenie profesjonalnego castingu z zabawą w, w ciuciu babkę. To też pisałem o tym już podczas tego, tego całego cyrku, bo tak to należy chyba określić. Nie, nie była to jakaś nowość, bo poprzedni selekcjoner był w podobny sposób wybierany. Za długo to trwało bez wątpienia. Tak kilkadziesiąt dni to, to jest moim zdaniem za długo i można to było inaczej rozegrać. I, i wiadomo, że to też poniekąd była jakaś taka zabawa samego prezesa z mediami, z opinią publiczną. Rzeczywiście nikt go właściwie nie, nie przechytrzył, nie rozgryzł i, i tutaj sobie może to poczytywać za jakiś sukces, tylko że to wiadomo, że nie, nie, nie to jest klub programu, nie, nie do końca o to chodzi. Z drugiej strony, jeśli to miało posłużyć temu, że, że polska piłka gdzieś tam na tym zyska, bo, bo ten czas był mu potrzebny na to, żeby wybrać właściwego selekcjonera, a, a na szybko mógłby wybrać gorszego, no to się nie ma co na to obrażać.
Selekcjoner Santos, jaki on twoim zdaniem będzie? Bo wspominałeś, że obawiasz się troszeczkę o to, czy nie zabraknie mu tej energii. No nie jest to już młody trener, natomiast doświadczenia na pewno nie można mu odmówić. Co twoim zdaniem będzie w stanie przenieść pozytywnego na tę naszą kadrę, z której, umówmy się, no, trzeba będzie trochę wycisnąć. To nie będzie tak jak z reprezentacją Portugalii, gdzie aż roiło się przecież i wciąż roi się od gwiazd.
Właśnie to jest jedno z zasadniczych pytań, jak sobie Santos w tym wieku, odzwyczajony od pracy z piłkarzami, którzy grają na średnim poziomie, bo tak w większości przypadków wygląda nasza drużyna. Jest oczywiście kilka chlubnych wyjątków, ale, ale generalnie to jest, jeśli chodzi o jakość, dużo niższy poziom niż reprezentacja, którą miał do czynienia przez, przez ostatnie lata. Czy, czy on taką energię z siebie wykrzesa, czy, czy nie będzie poirytowany, czy, czy będzie w stanie być takim bardziej elastycznym selekcjonerem i, i podejść do tego wszystkiego ze zrozumieniem, bo przecież tak naprawdę to nasza drużyna narodowa już w jakiś sposób zasiedziała gdzieś z tymi spasionymi kotami. Troszeczkę taka roszczeniowa też, co, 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 co ostatni mundial na to wskazał. Tam są role już dawno porozdawane. Wiadomo, kto rządzi, wiadomo, kto gra drugie skrzypce i, i kto gdzieś tam jest w sekcji rytmicznej.
Czy on będzie w stanie to poukładać po swojemu w pewien sposób, no nie chcę powiedzieć, że zburzyć, bo, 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 bo tak jak wcześniej mówiłem, to nie jest coś, co możemy określić spaloną ziemią, to co zastaje Santos, ale, ale poważne wątpliwości się rodzą. On z takimi średnimi zawodnikami to miał do czynienia dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące czternasty, kiedy, kiedy prowadził reprezentację Grecji, to powiedzmy taki był zbliżony poziom, nawet pewnie niższy do, do naszego, także to jest dosyć już odległość w czasie duża i to jest jakaś wątpliwość, jest mnóstwo wątpliwości co do Santosa, bo, bo taki efekt wow na pewno jest, to nie, nie ma co ukrywać, to, że taki człowiek z, z takim C V, z takim nazwiskiem i, i z takimi osiągnięciami przyjeżdża do Polski, obejmuje reprezentację narodową, to na pewno można to nawet reklamować i hmm, przedstawiać jako wydarzenie y, autentyczne, bez żadnej przesady, bez żadnego y, nadęcia, no bo takiego faceta, takiego człowieka, takiego trenera dawno w polskiej piłce nie było. To Sousa się nie, nie miał prawa równać z Santosem, jeśli chodzi o osiągnięcia. Z drugiej strony znowu Portugalczyk, to jest taki troszeczkę też to, to, taka wątpliwość, bo, bo się nie powiodło i Sá Pinto, pamiętamy jak to w Legii wyglądało i, i też Sousa charakterologicznie chyba nie pasował do tego podwórka. Zobaczymy jak się, jak się Santos spisze. Nie można oczywiście wszystkich do jednego wora wrzucać, ludzi z jednego kraju i każdy jest inny i, i dlatego ocenimy go po tym, jak będzie prowadził tę drużynę. Pewnie ta ocena nie będzie wymierna po eliminacjach, bo wiadomo, jakie te eliminacje są. Z drugiej strony też można sporo zawalić. Zobaczymy, jak będzie mecz z Czechami wyglądał. Następnie, następnie mamy Albanię, później do, to dosyć długi okres oczekiwania i tylko jedno spotkanie, czyli w sumie trzy przez pół roku zostaną rozegrane. Także to nie będzie taki jakiś materiał do niezwykłej analizy i myślę, że, że tak do końca nie zdefiniujemy jeszcze Santosa po tych pierwszych miesiącach pracy.
Selekcjoner Michniewicz w dużej części został tak naprawdę, stracił stanowisko przez styl, w jakim graliśmy na mundialu, chociaż cele osiągnął. No i odezwały się głosy, że styl musi się zmienić, że musimy grać ładniej, że mamy do tego zawodników. No to dość, powiedzmy, kontrowersyjna opinia, czy na pewno mamy do tego zawodników. Natomiast trener Santos to chyba też nie jest taki gość, który nagle wyczaruje nam pięknie grającą reprezentację. Jego drużyny wcale niekoniecznie grały tak pięknie stylowo. Mówi się, że ten trener skupia się w dużej mierze na defensywie. No wypisz, wymaluj jak selekcjoner Michniewicz.
W dwa tysiące szesnastym roku on wygrał Mistrzostwo Europy, ale to były trzy remisy w grupie. Wiadomo, że, że jaki był wtedy regulamin, jak, jak wiele zespołów miało szansę grać, grać dalej w fazie grupowej, patrząc na nią. Wygrał z Polską, wygrał, wygrał z Walią. To też były takie zwycięstwa, można powiedzieć, wymęczone, przepchnięte. Oczywiście później to, to pamiętamy, w jakich okolicznościach osiągnięte Mistrzostwo Europy. Ale to nie był jakiś futbol piękny, to, to, to nie było nic atrakcyjnego. Oczywiście nie obrazimy się, jak będzie nas przepychał również z, z jednej rundy do drugiej i, i, i nie będziemy się tym zachwycać. Z drugiej strony, jak, jak to miała być taka zmiana jakościowa i nagle mieliśmy grać ofensywnie, a, a, a nie defensywnie, to tutaj wielu kibiców może być zawiedzonych. On, on bardzo lubi porządek w grze, właśnie taką grę od tyłu uporządkowaną. O to mieli w Portugalii też do niego przecież pretensje, bo, bo jak mówimy o sukcesach Santosa, to są one dosyć odległe w czasie, a, a ten ostatni mundial, nie chcę powiedzieć, że zawalił, bo ćwierćfinał, ale jednak przegrał z Maroko. W Mistrzostwach Europy ograł tylko Węgry, a odpadł w jednej ósmej finału. Wydaje się, że przynajmniej na tym podwórku portugalskim to on się wypalił. Jak dostanie tutaj jakiś nowy impuls w Polsce, chociaż jakby ciężko sobie to wyobrazić, szczerze mówiąc. Przyjeżdża z takiego ciepłego kraju gdzieś na stare swoje piłkarskie lata i, i jeszcze ma się wznieść do takiego lotu, który był jego udziałem we wcześniejszych latach pracy. No to ciężko sobie to wyobrazić, natomiast dlaczego nie? No, no też, też nie można przekreślać, cały czas wróżymy z fusów i oceniamy na podstawie tego, jak to ostatnio wyglądało, to przecież nie musi być tak, że, że to będzie konstans. To, to się w każdej chwili może, może zmienić, może właśnie on potrzebował takiej zmiany i też na tym reprezentacja Polski skorzysta, na tym, że on też jeszcze chce się wznieść do lotu.
Dużo mówiło się o tym, że być może w sztabie nowego, nowego selekcjonera powinni być Polacy. No i padają w przestrzeni medialnej dwa nazwiska, Piszczek i Kaczmarek. Czy twoim zdaniem to może być taki element budujący na przyszłość po Leo Beenhakkerze? No można powiedzieć, że zostało nam troszeczkę na krajowym rynku tych trenerów. Czy tutaj też, krótko mówiąc, tak może być?
Ja jestem oczywiście za tym, żeby byli polscy trenerzy asystentami, czy też drugimi trenerami, gdzieś tam blisko selekcjonera. W ogóle byłem za tym, żeby Polak był trenerem, ale jak już ma być trener zagraniczny, to to nie, niech będzie i też nie, niech Polacy na tym zyskają. Natomiast też można dyskutować o nazwiskach. Ja nie jestem, bardzo lubię Piszczka i szanuję trenera Tomasza Kaczmarka, bo o nim mowa, ale no to są trenerzy z żadnym doświadczeniem jeszcze tak naprawdę. No, Piszczek, to kojarzymy go z, z tym, że bardzo dobrze grał w piłkę na, na prawej obronie w reprezentacji Polski, natomiast co on osiągnął w, w tym życiu trenerskim, to raczej trudno powiedzieć. I, i, i to samo z, jeśli chodzi o trenera Tomasza Kaczmarka, po do, dobry początek z Lechią Gdańsk, później zgasł, zwolniono go i co, i nagle teraz akurat ci dwaj mają się tam znaleźć. Nie wiem, jaki to jest klucz, w ogóle się zastanawiam, czy, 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 czy są jakieś klucze do tego wszystkiego, czy na przykład analizowano, bo, bo wiem, że prezes P Z P N, oczywiście to jego jednogłośna decyzja, jednoosobowa decyzja, natomiast pewnie się tam konsultował i, i czy się zastanawiano, jak my chcemy grać, jakich zawodników gdzieś tam wpasować. No sądzę, że, że akurat to jakiegoś wielkiego znaczenia nie miało, raczej polegamy na instynkcie, na, na nosie prezesowskim. Też myślę, że, że to może zagrać oczywiście, bo, bo czemu nie. Natomiast jakie są kryteria doboru asystentów, to naprawdę trudno powiedzieć.
No to jeszcze może kwestia też dość często poruszana, rzekomo żaden polski selekcjoner nie byłby takim autorytetem dla piłkarzy i tym sposobem właśnie nie byłby w stanie spiąć tej grupy, okiełznać. No tutaj chyba przynajmniej ten problem w przypadku trenera Santosa odpada, no bo jednak, tak jak wspominałeś, jest to nazwisko, jest stojące za nim doświadczenie.
No, szczerze mówiąc, nie podobały mi się te ruchy poprzednich szkoleniowców. Jak tylko zostawali selekcjonerami, to natychmiast jechali na pielgrzymkę do Roberta Lewandowskiego, aby, aby go udobruchać, aby, nie wiem, zyskać jakieś dobre z nim relacje, porozmawiać. Oczywiście to nie jest nic, nic złego, ale, ale taki symbol, że no, wszystko trzeba uzgodnić z Robertem, że, że to jest nasz najważniejszy zawodnik i, i właściwie od razu taka wskazówka, że, że będziemy tutaj wspólnie działać, współpracować i, i, i też będzie Robert miał bardzo wiele do powiedzenia. To nie do końca się sprawdza po prostu. Tak, tak to widzę i wydaje mi się, że, że Santos, który no, z tak wieloma zawodnikami miał do czynienia i posadził na ławce rezerwowych Cristiano Ronaldo, oczywiście już wiekowego i wiadomo, że, że pewnie w wcześniejszych latach by tego nie uczynił i nie czynił tego, bo przecież też, też go prowadził i z nim zdobywał to Mistrzostwo Europy, ale to, to nie jest facet, to nie jest selekcjoner, który może się kogokolwiek bać, zwłaszcza któregoś z zawodników naszej reprezentacji. Myślę, że to dobrze, że, że z jednej strony będzie miał uznanie, posłuch, a, a z drugiej to może się przyczynić do tego, że, że nie będzie świętych krów, że ta, że ta drużyna będzie funkcjonować tak, jak sobie ten trener z zewnątrz zażyczy, bo przecież on nie jest tutaj uwikłany w żadne układy, mamy taką nadzieję oczywiście i, i patrzy na to takim świeżym okiem, ale już dojrzałego szkoleniowca, selekcjonera. No sami jesteśmy ciekawi, jak to, jak to zagra i nie możemy się doczekać tych, tych pierwszych spotkań.
No to na koniec jeszcze zapytam o samą długość pracy nowego selekcjonera, bo nie jest jeszcze do końca jasne, czy to będzie tylko do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego kontrakt, czy do Mundialu. Chyba jeszcze tak oficjalnie przynajmniej nie zostało to powiedziane. No a sporo mówi się o tej ciągłości. Gdybyś postawił się na miejscu prezesa Kuleszy, to podpisałbyś w ciemno dłuższy kontrakt bez względu na to, na wynik eliminacji i na ewentualny wynik na Euro, na którym zakładamy, że będziemy.
Długość, długość kontraktu nie ma żadnego znaczenia, ponieważ widzimy, ile pracują u nas selekcjonerzy.
Czy...
Moim zdaniem to nie powinien się liczyć każdy selekcjoner, który, który przyjmuje tę reprezentację z robotą dłuższą niż półtora roku. Tak to, tak to mniej więcej wygląda, może i krócej, no bo będą Mistrzostwa Europy. Też spójrzmy na to, jak, jakie będą wymagania wobec takiego trenera, tak? No bo wszyscy myślimy, że on dokona cudu. Mówił Michniewicz o tym, że on nie, nie, nie zamieni wody w wino. To tak parafrazując, chciałby prawdopodobnie naród, my Polacy, aby, aby taki gość za dwa miliony euro, prawdopodobnie, bo mniej więcej pewnie tyle razem z asystentami to będzie no, przemienił, aby coś z tych naszych chłopaków wyciągnął ekstra i aby ta reprezentacja osiągnęła więcej niż podczas Mistrzostw Świata. Bo przypominam, że w Katarze wyszliśmy z grupy, zagraliśmy w jednej ósmej, no to co, to teraz po prostu jest ćwierćfinał jakimś krokiem do przodu, oczywiście poza tym zmianem stylu gry na, na bardziej efektowny. Oczekujemy na to, że, że teraz to Glik z Kiwiorem będą pięknie piłkę od tyłu wyprowadzać, że, że Zieliński będzie znakomicie zagrywał i do Roberta Lewandowskiego i ten będzie miał pięć, sześć, siedem, a może i dziesięć sytuacji podbramkowych, pewnie z, z Wyspami Owczymi, czy też z Mołdawią, tak, ale czy z takimi najważniejszymi rywalami, no to będzie bardzo trudne, aby to poprawić. Później zakładam, że awansujemy na te, na te mistrzostwa i będziemy go rozliczać za, za trzy, cztery bądź pięć meczów. Mamy nadzieję, że pięć, a może i sześć. Tak, tak byśmy sobie tego życzyli. Natomiast myślenie o, o Santosie w takich kategoriach, że on może tę drużynę cztery, pięć albo sześć lat prowadzić, to, to myślę, że to jest złudne po prostu.